Cześć, witam Was w dniu sześćdziesiątym pierwszym naszej serii sto dni do matury. Dzisiaj opowiemy sobie o interpretacji geometrycznej pochodnej. Jak już na pewno wiecie z poprzedniego filmu, pochodną definiujemy sobie jako granicę przy h zmierzającym do zera z ilorazu różnicowego, albo też z delty zmierzającej do zera. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób to definiujemy. No a ten iloraz różnicowy, on mówi nam o szybkości zmiany danej funkcji w pewnym punkcie x zero. Dobrze, w takim razie weźmy sobie pewną funkcję. Niech to będzie funkcja f od x. I wybierzmy sobie pewien punkt x zero. I jeśli będziemy chcieli wiedzieć, jak szybko zmienia się wartość tej funkcji właśnie w tym punkcie x zero, to będziemy musieli sobie policzyć pochodną. W jaki sposób interpretujemy tą pochodną? Pochodną w danym punkcie interpretujemy nic innego jak styczną do danego punktu właśnie. Czyli w jaki sposób ta nasza pochodna i ta nasza styczna są ze sobą powiązane. Z geometrycznego punktu widzenia styczna jest prostą, która w sąsiedztwie punktu styczności, czyli w naszym przypadku w sąsiedztwie tego x zero, najlepiej przybliża wykres funkcji tej różniczkowalnej. Tak? Czyli żeby w ogóle mówić o stycznej, to musimy mieć do czynienia z funkcją, która jest funkcją różniczkowalną w danym punkcie, tak? Jeżeli szukamy stycznej na przykład w punkcie x zero. I wtedy tutaj to nasze a oczywiście jest tangensem nachylenia tej naszej stycznej do osi O X, ale także my wiemy, że to nasze a to właśnie jest współczynnik, który określa tą szybkość zmiany, czyli w naszym przypadku to jest f' od x zero, bo wiemy, że szybkość zmiany w danym punkcie jest właśnie określona jako pochodna w danym punkcie. I teraz odnieśmy się do filmów, które już były, ponieważ styczna i rozwiązywanie zadań ze styczną do wykresu funkcji i do na przykład okręgu, tak, czyli do pewnej figury, już były na kanale i rozróżnijmy sobie te dwie rzeczy. Jeśli chodzi o styczną na przykład do okręgu, to była prosta, która miała dokładnie jeden punkt wspólny z tym okręgiem, tak, z daną figurą. Tutaj my nie możemy tego analogicznie przedstawiać, ponieważ pojęcie stycznej do wykresu funkcji w jakimś punkcie x zero jest już ściśle właśnie związane z tą pochodną i właśnie tą styczną traktujemy jako geometryczną interpretację pochodnej funkcji. Ponieważ weźmy sobie na przykład, i teraz uwaga, dlaczego ja nie mogę interpretować stycznej jako takiej prostej, która ma dokładnie jeden punkt wspólny z funkcją? Ano dlatego, że na przykład, weźmy sobie teraz kilka przykładów, aby sobie to rozjaśnić. Weźmy na przykład funkcję wartość bezwzględna z x minus dwa. No i teraz ja sobie mogę wziąć prostą, na przykład taką, albo mogłabym też sobie wziąć właśnie prostą, na przykład taką, którąś z tych dwóch prostych. I pomimo tego, że obie te proste x równa się dwa oraz y równa się zero, każda z nich ma dokładnie jeden punkt wspólny z tą funkcją wartość bezwzględna z x minus dwa, to żadna z tych prostych nie jest styczną do tego wykresu funkcji. Tak? I od razu wytłumaczmy się dlaczego. Ano dlatego, że ta funkcja y równa się wartość bezwzględna z x minus dwa nie jest w ogóle różniczkowalna w punkcie x równym dwa. Tak? W ogóle tutaj pochodna nie istnieje. Okej, to wróćmy sobie w takim razie jeszcze do tej interpretacji geometrycznej, żeby w bardzo łatwy sposób wytłumaczyć właśnie dlaczego ten drugi wykres, czyli y równa się wartość bezwzględna z x minus dwa, nie będzie miał stycznej właśnie w tym punkcie x równym dwa i nie będzie miał tutaj także pochodnej. Jeśli wrócimy sobie do takiej podstawowej geometrycznej interpretacji pochodnej funkcji w pewnym punkcie, czyli też właśnie tej stycznej, no to definicyjnie styczna do wykresu funkcji w pewnym punkcie x zero lub też dla jakiegoś argumentu x zero to jest taka prosta, która jest granicznym położeniem siecznych wykresu funkcji f przechodzących właśnie przez te punkty no x zero, f od x zero oraz przez każdy punkt x, f od x, gdzie x właśnie dąży do tego naszego x zero. Czyli spójrzmy sobie na ten nasz tutaj przykład dwa. Tutaj zauważmy, że nie będziemy mieli w ogóle możliwości otrzymania prostej, takiej stycznej tak naprawdę w tym punkcie właśnie x zero równym dwa, jako właśnie granicznego położenia tych siecznych wykresu, kiedy x by dążyło z lewej strony do dwa i kiedy x by dążyło z prawej strony do dwa. Bo jeśli spojrzymy sobie na przykład na to nasze lewostronne otoczenie dwóch, czyli kiedy x by zbiegał właśnie do tego dwa z lewej strony, po wszystkich xach, to wtedy ta nasza sieczna tego wykresu właśnie miałaby postać y równa się minus x plus dwa, tak? A, a jeśli byśmy sobie spojrzeli na y, sieczną tego wykresu y, przechodzącą przez te wszystkie xy, które zbiegają do dwójki z prawej strony, no to miałaby ona postać y, właśnie x minus dwa, tak? To byłby jej wzór. No i teraz zauważmy, że ta prosta będąca położeniem granicznym lewostronnym, czyli tutaj, gdzie mówiliśmy o tej granicy lewostronnej, jest różna od tej prostej będącej położeniem granicznym prawostronnym, czyli tutaj mówiliśmy o tej prawostronnej granicy, tak? Czyli taka prosta, y, będąca tym położeniem granicznym obustronnym, ona po prostu nie istnieje, tak? To tak samo jak właśnie z granicami. Jeśli lewo i prawostronna granica są sobie różne, no to granica w danym punkcie nie istnieje i tak samo będzie tutaj.
Ok, czyli podsumowując, pochodna funkcji w pewnym punkcie x zero oraz styczna do funkcji w pewnym punkcie x zero są ze sobą nierozerwalnie związane. I też dzięki temu przykładowi drugiemu widzimy, że nie w każdym punkcie ciągłości pewnej funkcji istnieje styczna do wykresu tej funkcji. Tak na przykład tutaj dla x równego dwa funkcja jest ciągła, ale nie ma tam stycznej, więc nie będzie też tam pochodnej. No i dodatkowo właśnie możemy sobie wysnuć taki wniosek, że jeśli nie istnieje styczna do wykresu w pewnym punkcie x zero, to znaczy, że nie istnieje też pochodna tej funkcji w tym punkcie właśnie x zero. No dobrze, to jeszcze wróćmy do tego zdania, że nie możemy sobie wyznaczać stycznej do wykresu, tak jak wyznaczamy sobie na przykład styczną do okręgu, tak? Czyli definiując ją jako po prostu prostą, która ma jeden punkt wspólny z wykresem. Bo na przykład możemy sobie wziąć następującą funkcję, powiedzmy, że taką. No ja sobie będę chciała zdefiniować styczną w tym punkcie, no to powiedzmy, że to by była taka styczna, tak? No to ona ma tutaj punkt wspólny, a, ale ma też tutaj, tak? Dodatkowo, no mogłabym sobie na przykład narysować jakąś dowolną prostą, powiedzmy taką, tak? No i mogłabym powiedzieć, że ona ma przecież jeden punkt wspólny, no ale nie jest styczną, tak? Widać to. Czyli nie definiujemy tego w taki sposób. Ok, to weźmy sobie taki przykład, żeby sobie coś tutaj jeszcze policzyć i zademonstrować. Oczywiście odsyłam Was do filmu z stycznych do wykresu. Tam zrobiliśmy kilka zadań, które wierzę, że będą uzupełnieniem tego dzisiejszego filmu. Ok, weźmy sobie funkcję f od x równą x do trzeciej plus jeden i ja będę chciała policzyć sobie pochodną i ja będę chciała sobie policzyć styczną w punkcie x zero równym minus dwa. No to co muszę najpierw zrobić? No oczywiście najpierw muszę policzyć pochodną, czyli to będzie trzy x kwadrat, tak? Później ja muszę policzyć pochodną w tym punkcie x zero i to będzie właśnie ten mój współczynnik kierunkowy, czyli ten współczynnik, który właśnie nam określa szybkość tej zmiany. Czyli to będzie f' od minus dwóch, czyli to jest trzy razy minus dwa kwadrat, czyli to jest trzy razy cztery, czyli dwanaście. No dobrze, idąc dalej, ja teraz już wiem, że ta moja styczna, ona będzie miała następujący wzór. dwanaście x dodać jakieś b. W jaki sposób policzę to b? Ja wiem, że w ten mój punkt P, on ma współrzędne x zero, y zero, tak? On nie tylko należy do tej mojej funkcji f, ale także będzie należeć do mojej prostej y, stycznej. Y, I ja mogę sobie po prostu ten punkt podstawić, tak? Ale żeby sobie ten punkt podstawić, to ja sobie muszę wyliczyć y zero. y zero to jest minus dwa do trzeciej dodać jeden, czyli minus osiem dodać jeden, więc minus siedem. Czyli ja obliczę sobie to b, podstawiając właśnie punkt P, minus dwa, minus siedem. Czyli minus siedem równa się dwanaście razy minus dwa dodać b, czyli minus siedem równa się minus dwadzieścia cztery dodać b, dodać dwadzieścia cztery. No to b równa się siedemnaście. Tak? Czyli ta moja styczna miałaby taki wzór dwanaście x dodać siedemnaście. Ok, i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Odsyłam Was oczywiście do innych filmów z tej serii, a jeśli chodzi o ten film, no to w szczególności polecam Wam e, styczne do wykresu funkcji. A na dzisiaj to tyle. Cześć!